Baton kropka p l, producent i dystrybutor żywności ekologicznej. America Cars, import aut z U S A. Syntagen Laboratories, najlepsze B P C sto pięćdziesiąt siedem, które chroni mnie przed kontuzjami. Invette Holding Group, agencja marketingu internetowego, która wspiera mnie w biznesie. Powiedziałem, że kumulacja w głowie trwała, ale kuleczki się chyba w odpowiednim momencie dobrze zderzyły. Tak samo właśnie mówiłeś o współczesnym patriotyzmie i kawałek współczesny patriota.
Z Jurasem, tak.
Pozdrówki dla Jurasa, który w ogóle tak samo jest moim kolegą, kick, kick, kickboxerem, kickboxer, kickboxer, raper, także wspólny mianow-, dużo wspólnych mianowników.
No, no, łączy nasze dwa światy. <laughs> Tak. Świetny człowiek, tak.
Tak, pozdrówki dla, dla Jurka. Yy, I kawałek też jest kot, jest zajebisty.
Tak, Jurek, Jurek mi kiedyś powiedział zajebistą rzecz. Kiedyś gdzieś gadaliśmy i właśnie on to jest bardzo inteligentny chłopak, skończył teologię, ja, ja byłem na religioznawstwie, więc mieliśmy dużo takich podobnych swoich, yy, że tak powiem, różnych pasji, ale jest bardzo inteligentny, z nim zawsze mogłem sobie pogadać z taki sposób, który, gdzie w większości ludzi niestety nie, nie mogę, bo, bo nie nadają się takich rozmów, ale on ma tą głębię w sobie i, i on też mi właśnie to powiedział, że, że widzisz, Romek, wyrwaliśmy się z ulicy, bo, bo to jest, to jasno trzeba powiedzieć, nas nikt na ulicę nie zapraszał, to nie była stylówka.
Mhm. Okej. Tak.
Myśmy gdzieś przez jakąś naszą życiową traumę, nie wiem, jakieś życiowe perypetie tam trafili. Byli też tacy, którym nic nie brakowało, ale chcieli pokazać się. Potem dostawali cięgi. Ja mówię, po co? Gdybym ja nie musiał, to bym tam nie był.
Ale przy okazji to też był grunt, na którym ludzie się poznawali. Nie na internecie, nie na Facebooku, kurwa, nie na Instagramie, na osiedlach, na ulicach, tak?
Nie, oczywiście. I wiesz, co było dobre? Uczyłeś się być samodzielnym. Czasem oczywiście robiło się rzeczy, które dzisiaj bym nie zrobił, tylko miałem takie zarzuty często, kiedy zmieniałem troszeczkę przesłanie, kiedy ewoluowałem, robiłem się starszy, że no tu była ulica. Wręcz mi wiesz, jak pisali, że kiedyś było J P, że byłeś psy, a teraz J P jesteś porządny.
Jesteś porządny.
A ja mówię, słuchaj, zawsze byłem porządny i to jest przede wszystkim, zanim będziesz kogokolwiek rzucał kamieniem, dopilnuj, żebyś sam był porządny, bo to nie sztuka rzucać kamieniami, a samemu być jakim tam.
Tak.
Ale ludzie mi tak pisali. Ale ja zawsze to chciałem powiedzieć, że ulica to nie jest lifestyle na całe życie. Ulica to jest pomost, żeby wejść w nowe życie. Myśmy wszyscy chcieli żyć normalnie. A ktoś mi chce powiedzieć, że chce być na przypale żyć całe życie, krzywdzić ludzi, nie wiem, robić różne jakieś włamy, zabójstwa za pieniądze i tak dalej, bo się naoglądał Narkosa, to jest debilem po prostu i to, trzeba, to nie o to chodzi, nie?
Tak.
Dlatego jak mówię, że, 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 że trzeba iść dalej, że, że to, że ja jestem tu dzisiaj, ja, ja nigdzie nie sprzedałem dupy, nawet jak się tam ze mną śmieją, że ktoś mi gdzieś tam wywalił w zęby i się gdzieś turlałem pod jubilatem, no to wiesz, do każdego możesz podejść i, i go upokorzyć i, i, i mu podłożyć nogę. Ważne, co ja potem z tym zrobiłem i gdzie teraz jestem. I to jest moja konsekwentna rewolucja.
I ważne, co, co, co później zrobił ten gość, nie?
No i to jeszcze kończąc ten wątek, powiem Ci ostatnią rzecz. Nigdy, ja zawsze to czytałem w książkach duchowych, często nie rozumiałem, bo często mi ktoś na odcisk tak nadepnął, że, że chciałem zabić. Nigdy nie dać się sprowokować zemście, bo ja, każdy, uwierz mi, każdy człowiek, który mi coś złego w życiu zrobił, jak czasami było tak, że nie miałem co zrobić, musiałem to puścić, bo nie miałem przyłożenia, żeby...
Możliwości, tak.
Uwierz mi, mijało pół roku, rok, ten człowiek sam wpadał w takie tarapaty życiowe, że aż mi żal go było. Gdybym ja próbował zrobić, to bym nie dość, że, no tak jakbym chciał świnię nauczyć śpiewać, taplając się z nią w błocie, a przy okazji wkurwił świnię, nie? Nic to nie da. Tak jak, jak mówią ze wschodu wzięte, no prawo przyczyny i skutku nazywane dzisiaj u nas trywialnie karmą, <laughs> naprawdę, uwierz mi, byłem w szoku, jak to działa. Więc jak, tak, więc jak nawet ktoś nas upokorzy, bo to każdy będzie miał takie, tam się śmieją czasami ludzie, co jest, każdy z was będzie miał swój jubilat, raz czy dwa razy w życiu.
Bo działa, tak? Zwyczajnie działa, karma wraca, co dużo mówić.
<laughs> Ważne, czy się podniesiecie i co z tym zrobicie. Moje przesłanie było takie, że, że nie stracę ani chwili na zemstę, na schodzenie energią w dół, tylko mimo tych złych yy, perypetii, mimo tych, tej, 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 tej sytuacji, która jakby nie działa na mnie dobrze, pokażę wam, że nie złamiecie mnie i idę dalej i konsekwentnie robię swój rap i nikt, choćby mi, nie wiem, poucinał ręce i nogi, nie, nie, nie sprawi, że przestanę go robić. I to pokazałem i to samo wyszło. Już nawet nie musiałem nikomu z niczego tłumaczyć, więc to była taka sytuacja na przykład w moim życiu, która, dzięki której powstałem jak Feniks z popiołu jeszcze silniejszy.
Okej, okej.
Oczywiście możemy się dać nią złamać, ale w czasie, wracając do jeszcze z tego kowida, możemy to wykorzystać i przekuć na siłę i hart ducha, możemy się załamać i wkurwić. Wybór każdy człowiek ma swój. Nie?
Tak, dokładnie. Słuchaj, bo jesteś też gościem, ładnie, jesteśmy w średnim wieku. Chodzi o to, że, chodzi o to, że gdzieś tam, no co, no, świat, który pamiętamy, rap, który pamiętasz, na którym się wychowywałeś, chyba się nieco różni od tego, co się dzieje dzisiaj.
Zmienił się.
Ja muszę powiedzieć, że sport a walki się dzieje troszeczkę podobnie, ale oczywiście chcę cię zapytać o twój, twój grunt, czyli jak oceniasz to, co, jak wygląda dzisiejszy hip-hop do tego, co było jeszcze, jeszcze jakiś czas temu.
Jest komercjalizm, nie? Wiesz co, no powiem Ci, że podstawowa różnica, ja bardzo nie lubię oceniać artystów, nawet jeżeli aż się sami proszą o to.
Bo w żaden sposób też nie, nie, nie idę w żaden tutaj hejt, że ten, bo ten frajer, bo ten tamto, ale tak gener- generalnie, ogólnikowy zarys.
Nie, ale rzeczy, no, chociaż wiesz, chociaż, chociaż, chociaż dla, w niektórych przypadkach mógłbyś tak powiedzieć, nikt by do ciebie nie miał o to żalu, ale e, e, tak, chodzi bardziej o to, żeby samemu się nie, nie ten, ale różnica podstawowa, jaką zauważam, jest taka, że za moich czasów y, twoją miarą wartości y, było to, jak bardzo byłeś oryginalny.
Ale ja nie potrzebuję chyba tutaj, wiesz, pluć żółcią i gdzieś tam się, no, tak.
Jak się nie pamiętam, były kawałki, to Molesta mówiła o kserobojach nawet, że, że kopiuje się style, że ktoś leci na tym samym patencie.
Mhm.
Był taki wymóg, może presja taka pozytywna, że na każdy wnosił swój unikalny styl. Był nie do podrobienia, był jedyny w swoim rodzaju. Dzisiaj patentem na sprzedaż, szczególnie na tych autotunowych kawałkach, jest to, żeby zabrzmieć jak coś, co już zrobiło sukces, bo młodzi ludzie dzisiaj to odbierają, że jak robisz coś, co jest cool, co jest teraz na topie, to nie, oni tak nie patrzą na to.
Idziesz przetartą drogą, tak?
Oni mówią, że ty czujesz bluesa, że ty wiesz, jak to robić, bo to jest teraz kanon.
No.
Za moich czasów by mi powiedziano, ty no kopiujesz tego chłopa, to co ty wiesz, że spadaj stąd, nie masz nic do powiedzenia.
Na topie. Mhm.
To się tak odwróciło. Na pewno mam wrażenie, że rozwój technologiczny, mamy smartfony, a jesteśmy głupsi. Jest nadmiar w tym, w tym, zamiast korzystać z nich, żeby być mądrzejszym.
Tak. Boże, swojemu dziecku to powtarzam cały czas, że im więcej siedzi na tym smartfonie, tym bardziej się uwsteczniasz, także tak.
No. Bo nie wykorzystujemy tego do, do tego, co ważne. I to się dzieje dzisiaj. Co więcej, to jak mówiłeś o YouTubie, o tych pierwszych rapach, że jeszcze nie było YouTube'ów, ja żałuję, że, że najlepszy okres nasz, kiedy mieliśmy notowania na YouTubie numer jeden zawsze, tak wrzucaliśmy tylko klip, nie było wtedy reklam na YouTubie.
Mhm. Mhm.
<laughs> Dzisiaj, wiesz, są YouTuberzy, którzy nawet nie nagrywają kawałków, tylko po prostu coś tam mówią, coś tam robią, blogerzy, vlogerzy, unboxerzy.
<laughs> Tak.
I oni za często, ja, tu, ja, ja nie wiem, no nie wiem, tam nie ma dla mnie kontentu. Ja rozumiem, dzieciaki się tym jarają, to są ludzie, którzy zarabiają setki tysięcy złotych na samym YouTubie.
Tak.
My gdzieś nas to ominęło. Może dobrze, może źle, tego nie wiem, no tak miało być, ale rzeczywiście duży napór i jestem ciekaw, jak to jest w twojej też branży, czy to, czy, czy to, co ja powiem, się potwierdzi u ciebie, że dużo ludzi zamiast być pasjonatami tego, co się robi, a, a jeżeli chcą być pasjonatami, to skazują się na taką niszę, na underground, na mniejszy zasięg, mniejsze zarobki, ale żeby być w mainstreamie, to trzeba tak za przeproszeniem trochę sobie dać dupy, to znaczy musisz marketingowo myśleć, żeby to skomercjalizować. W tym kawałku musi być masa jakichś y, nowych trendów, masa jakichś takich ruchów marketingowych, więc zamiast czysto z serca położyć swoją najlepszą, że tak powiem, rzecz od siebie, to jesteś obwalony tą całą lawą oczekiwań, kaprysów i tak dalej. Ja mam taki tekst, że, no, że, że jestem artystą, który jest niewygodny czasem, ale daje to, co ważne. Nie zawsze to, co oczekiwane, ale to, co słuszne.
Mhm.
Kto spełnia kaprysy za pieniądze? Jaki to jest zawód, nie? <laughs> No.
Wiem, wiem o czym mówisz, ale...
I tak działa show biznes trochę. Nie chcę tutaj nikogo palcem pokazywać i wymieniać, ale przez to, bo to jest już kolejny etap jest taki, że ci nowi artyści już dorastają w takich realiach i dla nich, jakby dla mnie celem jest stworzenie utworu.
Mhm.
Proces tworzenia utworu. Oczywiście muszę na tym zarobić, chcę, ale nie, nigdy nie będę w tym utworze dopieszczał go pod kątem jeszcze lepszego marketingu.
Ja tak może, żeby też sprecyzować, jako słuchacz hip-hopu, rapu, yy, faktycznie totalne jakieś tam nowe trendy wyznaczone przez najnowszych, najnowszych raperów nie trafiają w mój deseń, ale żeby dla jasności również w mainstreamie dalej utrzymuje się Paluch, Słoń, Kali, nie wiem, no jestem w stanie wymienić naprawdę wielu, wielu raperów, którzy właściwie gdzieś, na których muzyce się wychowałem, oni dalej pozostali na szczycie, oni dalej są w mainstreamie, ale ja w żaden sposób tutaj nie nazwę czegokolwiek, jakimkolwiek gównem, wręcz przeciwnie, to nadal są kawałki, na których ja się, może nie chcę użyć słowa wzoruję, ale naprawdę cały czas gdzieś mają, mają wpływ, są bardzo spójne z moim tokiem rozumowania.
Tak. Oczywiście. Nie, jak najbardziej tak. Wiesz, no na pewno no, Paluch to jest, wiesz, dla mnie to Paluch jest trochę tak jak dla mnie, jak, jak Jan Błachowicz sceny fajterskiej.
To jest facet, który ma duży sukces, a który pozostaje taki sam. Zawsze bardzo miło mi się z nim rozmawia, jakby piana mu w głowie nie uderza, tylko, tylko stąpa równo po ziemi. I oczywiście, wiesz, ci chłopacy też biorą zawsze, jest ten element sprzedaży. Ja o tyle, ja jestem ekscentryczną osobą, która działa nieszablonowo i może, może ktoś powie, że jestem trochę świrnięty, ale ja wręcz jestem gotów poświęcić, wiesz, mając rodzinę, kredyty do opłaty i tak dalej, jestem czasami w stanie za przekaz poświęcić i zarobek. Wiem, że niektórzy, nawet fajni raperzy czasami jednak patrzą jednak z tym kalkulatorem, czy tworzą pod tą presją, że jednak robią to, żeby przetrwać. Ja zawsze mówię, że jak puścisz to, to i tak ci los da, co ci ma dać, nie?
Ja nie, nie ukrywam, że czymś normalnym jest, że pieniądze są, są ważne, nie? Że wiadomo, że jeśli wykonujesz swój zawód, to, to wymagasz odpowiedniej zapłaty i obserwujesz rynek, patrzysz, co tak naprawdę gdzieś tam przyniesie ci ten, ten dochód. Jest to twoja praca, wymagasz zapłaty. A propos samego Palucha, strasznie chciałbym mógł jej przybić, przybić pionę, spot-, spotkać się świetnym gościem.
Nie, super, super ziom.
Wiesz co, myślę, że dla każdego rapera chyba ma takie, ma duże znaczenie, że, że twoje teksty twojego słuchacza tak naprawdę potrafi wyciągnąć z niego dołka. Ja miałem w dwa tysiące dwunastym roku i w ogóle płyta Palucha nie, bo to dla mnie to jest płyta top, nie?
Tak.
To ja byłem tą płytą podjarany.
Tak, tak.
Tam, tam jest taka historia, że moja mama kiedyś miała takie bardzo poważne problemy ze zdrowiem. Jeden z kawałków zaczyna, gdybyś wiedział, że osoba, którą kochasz, jutro umrze, to co byś, co, co, co byś jej powiedział, by dać upragnioną ulgę. No bo przysięgam, że pamiętam, że słuchałem ten kawałek w momentach, kiedy, kiedy było mi to bardzo, bardzo bliskie i za Paluch, no co, no pozdrawiam serdecznie, także świetna, świetna sprawa.
Super, super, tak, to jest bardzo dobry raper.
A propos jak to się ma dzisiejsze sporty walki do tego, co było kiedyś, co było dzisiaj, też wyłapałem właśnie kilka takich zdań, które powiedziałeś, że, że jest komercjalizacja. W jaki sposób staram się to rozumieć, tylko teraz, żeby to za bardzo nie poszło w drugą stronę. I też wyłapałem fajny tekst, który powiedziałeś, że jest trochę za mało pasji. I teraz łącząc te dwie rzeczy, za dużo komercjalizacji, za mało pasji. Bo gdyby to wszystko jeszcze szło, dwa te filary by się bardzo mocno pompowały, to zajebiście.
Tak.
Tylko że dzisiaj jest tak, niespecjalnie kogokolwiek interesuje twój poziom sportowy. Znowu się odwołam do Palucha, wypuścił nową płytę na ciśnienie, jesteś tyle wart, ile generujesz wejść. I niestety, niestety, stety, niestety, chyba trochę niestety, no bo twoje wejścia nie generuje twój poziom sportowy, twoje wejścia będzie teraz generowało to, co ty tak naprawdę, nie wiem, właśnie w różny, dziwny sposób próbujesz przyciągnąć do siebie tutaj swoich widzów.
Tak. Tak.
Ja nie ukrywam, że też zabieg związany z otwieraniem kanału na YouTubie jest też po to, żeby się dać ludziom pokazać z trochę innej strony niż tylko sportowej.
No ale wiesz, rozmowy są merytoryczne, to wiesz.
Jeśli... No właśnie, to, to, to uważam za swoją mocną stronę i mówię, no pewnie ludzie w większości tego nie wiedzą. Dostałem bardzo wiele takich właściwie też wiadomości, że Tomek, bo ja na ciebie patrzyłem, to myślałem, że ty jesteś taki, wiesz, <laughs> ograniczonym tukiem.
<laughs> Czy, czy wiesz, obity i...
Tak, że wiesz, kurwa, Boksować, boksować już mordę.
<laughs>
A ludzie mi często piszą, że Tomek, naprawdę miło, fajnie się ciebie słucha.
Nie.
Ma to wartość, tak jak powiedziałeś, merytoryka, wartość, bo, bo tak, to jest nowa rzeczywistość, która, która nas otacza i w tej nowej rzeczywistości muszę również umieć się odnaleźć, czy też zbudować swoją.
No wiesz, jesteś autorytetem, jesteś autorytetem, jesteś trenerem, masz swoją szkołę, to już nie tylko to, co pokażesz w ringu, ale też co powiesz, jest, jest, to jest bardzo, bardzo ważne.
Tak, dokładnie. A że to ma, jak widzisz, lubi gadać, nie, no to, to, <laughs> to jak, zwłaszcza jak na fightera rzadkość, bo myślę, że chyba raper musi mieć to do siebie, że nawijka powinna wjeżdżać.
To, to, to rozumiem. Nie no, powiem ci, jesteś jednym z niewielu fighterów, z którymi się dobrze <laughs> rozmawia i bardzo płynnie.
<laughs> Tak, to prawda.
Jednak, jednak jest to ten taki, wiesz, raperów niszczą narkotyki, fighterów niszczą uderzenia na głowę, nie? Po, po czasie.
Tak. Albo jedno i drugie muszę ci powiedzieć.
Eee, bądź, bądź i to się miesza, nie?
<laughs>
Dużo raperów jest fighterami, dużo fighterów śpiewa, jak wielu z z Krakowa, szczególnie w stanie wskazującym.
Tak.
Ale, ale to jest tak, że, że rzeczywiście ta komercjalizacja, o której mówisz, takie kiedyś słyszałem opinię, że kiedy chyba Popek walczył z, nie pamiętam, z Pudzianem czy z tym Koksem, chyba to w K S W, że podobno cały prepaid zarobił więcej niż bez tego freak fightu.
Tak.
I teraz ja mam takie podejście, biorąc to, jakie mam podejście swojego rapu, że jak ja oglądam walki, uwierz mi, byłem na wielu galach, bardzo rzadko <laughs> oglądałem walki. Lubię oglądać walki, jak ty walczysz, jak byłem, byłem na chyba dwóch galach, gdzie ty walczyłeś. Walki przed tobą okej, dużo serducha, wszystko spoko, ale gdzieś tam byłem gdzieś tym zajęty, ale mówię, Tomek Sarara będzie walczył, wychodzę.
Tak.
Jak widzę, że jak Janek Błachowicz walczy o, o pas. To są walki, które ja oglądam, które chcę zobaczyć. Czasami te walki są nudne, jak Adesanya z Romero, z Romero, ale no tak muszą być, bo to są chłopy, że jeden, jeden, jeden błąd, prawda?
Tak.
I one są często nudne, a kiedy jest tak jak w swoim M M A i wychodzą ci ludzie, którzy nie są w ogóle sportowcami, i w zasadzie publika na co czeka i to mi się nie podoba w publiczności, to co mówiłeś, jesteś tyle wart, ile masz wyświetleń, bzdura.
Mhm.
Trzeba w końcu pokazać publice, jesteś tyle wart, ile twój przekaz potrafi uratować w życiu słuchacza.
Co, co sobą reprezentujesz?
Jak widzę dobrego fightera, on mnie uczy podczas tych walk. Jakiś fighter mi gdzieś tam powiedział w wywiadzie, pewnie to jest znane porzekadło w tym świecie, że, że jak wygrywam, to się nie nauczę, jak przegrywam, to się staję lepszy.
Tak, mówi się, że czasem wygrywasz, czasem się uczysz.
Tak. Janek Błachowicz, nawet nie wiem, czy nie u ciebie, ale gdzieś go widziałem, jak mówił, że jak walczył z Thiago Santosem, to, to on przegrał tą walkę. Ja pamiętam, bo ją widziałem, ale mówi, ale stworzył lepszego zawodnika Thiago ze mną.
Mhm.
I to mi się podobało, że, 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 że tu pokazują takie coś. I widzisz, a tutaj są te, te, te walki celebrytów i popatrz, że publika nie chce zobaczyć poziomu sportowego, często go nie zrozumie, Chcę zobaczyć ludzi, którzy się upokarzają, ponieważ oni tam często po prostu robią z siebie błaznów, a ludzie chcą patrzeć na to. Ja nie mogę tego zrozumieć, jak upokarzanie się za ogromne pieniądze jest warte z takiej straty czasu. To jest pewien aspekt społeczny, który ja bym chciał właśnie zmieniać. Mam nadzieję, i może te czasy covidowe też po części na to wpłyną, że jednak ludzie zaczną być głodni tej prawdy, merytoryki, głębszych, głębszej jakości, większej wartości, że jednak Sylwester z jedynką nie będzie głównie z disco polo, a będzie tam trochę, nie wiem, jazzu, wiesz.
Ogólnie zgadzam się w stu procentach wszystko, co mówisz, tylko za dużo pozytywów z tym covidem. Puh, ja go nienawidzę, kurwa, także wiesz.
<laughs> Ale wiesz, nie mamy wyjścia, więc ja szukam pozytywów, wiesz.
Wiem, ja wiem, że ty właśnie jesteś, wiem, że ty szukasz, ty szukasz pozytywów, nie, a ja go nienawidzę, wiesz, nie?
Ja też go nie lubię, wiesz. Ja...
<laughs> Ja go nienawidzę, wkurwia mnie po prostu, co tu dużo mówić.
<laughs> Wiesz. On jest, on jest, wiesz, on, a on, on, popatrz, jakie on ma podejście, on nikogo ani nie lubi, ani nie nienawidzi, po prostu wiesz.
Kurwa, jakby tak trafił, to wiesz, ja bym był, ja bym był najlepszą szczepionką, może sobie dam taką kurwa ksywę do ringu, wiesz.
No.
Tomasz szczepionka Sarara.
To, to
<laughs>
Pfizer. <laughs>
Puh, puh.
No.
Yy, są inne dobre środki Pfizera, ale to ci powiem poza kamerą, nie? <laughs>
<laughs> O, widzisz, to tego nie wiedziałem, ale widzisz.
Yy, no to właśnie, wiesz, behind the camera coś sobie pogadamy.
Zamówię w pakiecie, może będzie taniej.
<laughs> Do szczepionki będę dawać jeszcze inne środki.
Też szczepionki, jakby nie patrzeć.
Powiem tak, pozdro, pozdro dla, pozdro dla kumatych, kto ma wiedzieć, to wie.
Tak jest. <laughs>
Yy, Romek, ja czuję, żebyśmy mogli jeszcze przegadać pewnie parę dobrych godzin i to cały czas byłaby to...
Myślę, że ta, myślę, że nawet jak się kamery włączą, to będziemy dalej gadać.
Tak, dokładnie. Także słuchajcie, może jeszcze wiedzie druga, druga część, albo trzecia, czwarta, piąta, bo na pewno będzie kilka części tej rozmowy.
Na pewno będzie teledysk, gdzie, gdzie...
A, no właśnie, jak zaczynasz dzień, część druga, tak?
Jak zaczynasz kolejny dzień, tak to nazwałem.
Jak zaczynasz kolejny dzień, to dobra, w porządku.
Taka motywacja w czasach, w czasach trudnych, ale coraz lepszych.
No i tak. No ale już nie mów o covidzie, już nie mów o covidzie, dobra, <laughs> tak.
Nie. Na rozkrętkę roku, wiesz, bo to są te postanowienia noworoczne. Dzisiaj nawet tekst o tym napisałem, że czemu ludziom nie wychodzą one?
No.
Bo obierają cel w przyszłości, ponieważ czują się niezadowoleni z siebie. Tymczasem jak ja poszedłem ćwiczyć i napisałem to właśnie dzisiaj, taki miałem tekst, że, że mój nowy rok trwa już sześć lat, szósty sezon, dlatego że mnie po prostu cieszy każdy jeden trening.
Okej. No.
Nieważne, czy tam za dwa miesiące będę miał kaloryfer na brzuchu, ważne, że teraz trenuję, tylko to mi się pod-, w tym podobało i tu miałem chęć i mówię, kurczę, u mnie ten początek roku trwa już sześć lat, nie? Także w ramach postanowień noworocznych po prostu cieszcie się z tego tu i teraz, bo tylko w teraźniejszości możecie coś zmieniać i doświadczać szczęścia. Wiadomo, że czasem trzeba mieć strategię, plan, prawda, gdzieś tam na przyszłość się gdzieś widzieć w czymś, ale tak naprawdę tylko w teraźniejszości możemy działać, więc warto z tego mieć przyjemność, choćby tu i teraz.
Jak to się mówi, tu i teraz, nie?
To w takim razie ja jeszcze na postanowienia noworoczne zapraszam zostawić subskrypcję, zalajkować ten film, dzwoneczek.
Dzwoneczek.
E, widzę, że tutaj wiecie, doświadczenie youtuberskie możemy się nim również.
Nie, polecam, akurat ten kanał jest naprawdę warty oglądania, bo są ciekawi goście, ciekawe tematy. Ja sam jestem bardzo, bardzo zauroczony, bo gadamy tu już z godzinę.
Jesteś subskrybentem, nie?
Jestem dzwoneczkujący. <laughs>
<laughs> Nie ma żartów, nie ma żartów. Romek, zajebiście dziękuję za rozmowę, kurczę, było mega miło, o ciekawych tematach pogadać.
Dzięki wielkie.
Słuchajcie, no co, wchodzimy z buta w dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, ale na pewno również nie będziemy w tym wszystkim zwalniać tempa. Dziękuję bardzo, widzimy się niebawem. Siemanko, hej.